Witam was, widzowie, z naszym Bobrem. I z tego, co wiem, bo już zapominam naprawdę, to urodziłem się w tym świecie Lego. Pamiętam, nic nie pamiętam z przedwczoraj, czy przedwczoraj już sam nie wiem. Pamiętam tylko, że mam na imię Mrowa-19. I że w tej części pojawiłem się przez jakieś niebieskie coś, co nazywają tu szczeliną. A więc teraz tak, plan na ten odcinek to ukończenie zagrody i pójście do lasu. A jako już jest mgła, to pierw ukończymy sobie zagrodę. Dostanie się to prawdopodobnie w przyspieszonym tempie. Tak, Miałśniak to ja. Pewnie znasz już jakieś plotki na mój temat, więc nie będę się spinać i do nich odnosić. Chyba zwinę się w kłębek i zasnę w twojej wiosce. Zwiedzanie świata naprawdę mi się spodobało, ale przydałoby mi się miejsce, by osiąść. Mam 9 żyć, poświęcę ci minutę, co tam? Miło by było się osiedlić w jakimś nowym miejscu. Miejsce dla mnie brzmi ciekawie. Dobra, widzowie, właśnie skończyłem zagrodę. I teraz tak, jak będziemy iść do lasu, to spytacie się pewnie, czemu mam tak dużo klombojagód i pieczonych klombojagód. Poza odcinkiem rozmawiałem z Opoką i mi powiedziała, że tam jest klombo, więc wziąłem klombojagody. I że tam jest niebezpiecznie, więc wezmę tam jeszcze miecz. A teraz idę spać. Dzięki. A, muszę jeszcze coś sobie zjeść. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzach, co robi ta esencja, którą zbieram.
Okej, czekam, aż się to zrobi, a w tym czasie zobaczę, co potrzebujemy na kilo. Okej. Spróbuję sobie zrobić na początku ten normalny, czyli 5 drewna. Cyk, tworzymy sobie miecz. Dobra. O, tam są nasze skórki. Co to jest? Co to jest? Kim jesteś? Idę z tobą do opoki. Idę do opoki. Nie! Ała! Ale to coś jest złe. Opoka, ratuj! Nie! Kim ty niby jesteś, co? Co ty mi niby zrobisz, chłopie? Nie! Ała. Szybko, opoka! Ratuj! Opoka! Opoka! No wejdź do wioski. Zaraz to zobaczysz. Czy ty niszczysz domy? A masz. Zabiję cię. Ech, mogę zrobić kilof. Okej, tworzymy. Dobra. Uff. Talizman zdrowia. Dobra. Hej, buzie. Dobra. Weźmiemy ze sobą pani Rex. Saurę. Grr, mam nadzieję, że to ci się przyda. O, kukurydza mi dała. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Wow. Wiesz, że ty też masz zadatki do dinozaurowania. Musisz tylko popracować nad swoimi dinozaurzemi dźwiękami. Posłuchaj mojego.
Ra? Cukierek albo psikus. No. Pogadajmy o robocie. Poszperajmy tu. Ruszajmy na przygodę. Za tobą. Chodź. Buziak, ty zostajesz. Pani Rex? Halo? O, tu jesteś. Chodź, Saura. Idziemy do tego niebezpiecznego lasu opoki. No to... O, coś tu wybuchło. Kim ty jesteś? Ty nie jesteś. Przecież przed chwilą takim czymś ja walczyłem. Ale ty nie jesteś tym samym czymś. Jesteś jakimś czymś innym. Chodź tu. Mam cię. Puh. Jakaś jaskinia. Groty. Grota. Ale jest tam chyba dla nas za ciepło, ale wchodzimy. I opoka. Chodź, idziemy. <coughs> Ale tu pięknie. Czyż nieprawdaż? A to co? Nie mogę. Wow, pieczony pomidor? Pomidor? Mam broń piratów. I wełnę. Nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, wchodząc tutaj. Niszczmy to opoka. To jest granit. Może to będzie marmur? Nie, to też granit. Ale my szukamy marmuru. Nie! Sora! Ha! Muszę zjeść. Zwęglona malina, proch górniczy, klepo jagoda i nasiono klombo jagody. Mamy ananasa, nasiono pomidora, piaskowy pazur i klombo jagoda.
Kokosa mam. Pieczonego banana mam. Supło korzeń mam. Z tych skrzyń. Śmierdzące gruczoła. Włócznia do rzucania. <coughs> Szkło. Flint. Ruda złota. Złoto mamy. Chodźmy, wracajmy już. No, noc się zrobiła. Pomidora wyrzucę, nasiona pomidora wyrzucę. Chodź, idziemy dalej w las. Tylko wiesz, dobrze by było też się przespać. Zginął. Saura umarła. Uciekam. Saura. Zostawmy ich, naprawdę. O nie, niedźwiedź! Ucieczka! Szybko!
Nie żyje misiu. O, to wy, przyjaciele drodzy. Nienawidzę pomidorów. Dobra. O, tu jest ładnie. O, jaskinia tam jest. Co to niby jest takiego? Jaskinia. Aha, rzeczka. Tym razem pójdziemy w stronę rzeczki. Dzień dobry, panie Klombo, tak? Halo? Żyje pan? Dzień dobry. Klombo. Widzowie, znaleźliśmy Klombo. No właśnie, mam Klombo jagody. Może jakbym mu wyrzucił. Hej, Klombo. Nie, nie pochodnie. Nie obudzi się już. Dobra, chodźmy. <clears throat> To jest jakiś śpiący Klombo. Uff. Jaskinia Klombo. Uff. Chodźmy, może znajdziemy jeszcze jakiegoś, jaki nie śpi. Kim on taki niby jest?
Dobrze, zabiliśmy go. Słabiak. I taki ktoś niby pilnował takiego domku. Może jeszcze deszcz pada. O. Miły klimacik tu jest. Dobra, chodźmy stąd, póki możemy, Saura. Gdzie... Klombo! Saura! Znalazłem Klombo! Hej, mały! Hej, stój, stój! Jedzenie mam dla ciebie, czy coś? Chodź, dam ci jedzenie. Proszę. Jesteś... Hej, hej, hej. Już spokojnie. Chodź. Znalazłem chyba nam powrót do domu, Saura. O nie, coś mnie bije. Ej. Chwila, nakarmię cię. Nie, nie. No dobra, chcesz jechać, to jedź. Patrz, Klombo, widać już twój nowy dom. Uff. Klombo, musisz zjeść, chodź. Stój, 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 Klombo. Dobrze. Chodź, biegniemy. Hej, Klombo. To jest... O, nie wściekaj się. Już. Stój, Klombo.
Uff, stój. No stój, klomba nie. Hej, buziak. Chwila. Uff. Dobra widzowie, a więc jak widzieliście, to w tym odcinku spotkaliśmy dwóch klombo i zrobiliśmy zagrodę, a więc to już na tyle w tym odcinku i cześć!